Hej mamo.
A, cześć synek. 11, to już wstałeś?
Nie przesadzaj, 10:30. Piję kawkę i zaraz lecę na trening. Ale mam pytanie co do tego ostatniego wyroku TSUE, bo bankowcy mówią jedno, wy mówicie drugie. Ja już sam nie wiem, co o tym myśleć.
Wiedziałam, że o to zapytasz, bo wiele osób dało się nabrać na tą narrację banków, które w tej chwili stosują. A prawda jest taka, że banki wyciągają z kontekstu poszczególne fragmenty wyroków i próbują interpretować na swoją korzyść. Tak samo było kilkanaście lat temu, kiedy udzielały tych kredytów. Wtedy również udzielały tylko i przedstawiały część informacji związanych z tymi kredytami, taką jak na przykład niskie oprocentowanie czy niska rata, ale kompletnie pomijały kwestię ryzyka kursowego. No i zobacz, do czego to teraz doprowadziło. A prawda jest taka, że ten wyrok jest bardzo korzystny dla frankowiczów i dla konsumentów ogólnie, dlatego że Trybunał potwierdził w zasadzie wszystko to, co już wcześniej prezentował w swoich wyrokach.
No ale to co konkretnie ten Trybunał teraz powiedział?
No na przykład Trybunał powiedział, że to Sąd Krajowy ma obowiązek za każdym razem badać nieuczciwość warunków umownych, nawet wówczas, gdy strony następnie podpisały aneks zmieniający te warunki. I tutaj Trybunał nie zgodził się z tą argumentacją banków, które twierdzą, że podpisanie takiego aneksu to było świadome działanie konsumenta zmierzające do naprawienia umowy. I dotyczy to na przykład aneksów umożliwiających spłatę kredytów bezpośrednio we frankach. No i w związku z tym, że takie działanie konsumenta na pewno nie było świadomą próbą naprawienia tej umowy, to on nie może teraz ponosić ujemnych konsekwencji swoich poprzednich działań. W związku z tym Sąd Krajowy ma obowiązek zawsze badać, czy w pierwotnej umowie znajdują się niedozwolone klauzule umowne.
No dobra, ale to nie jest oczywiste?
No to jest oczywista oczywistość. I dlatego mówię, że TSUE potwierdza w zasadzie to, co już wielokrotnie powtarzał w swoich wyrokach.
No jest coś nowego, oryginalnego w tym wyroku?
No może jest jedna rzecz i ona dotyczy głównie kredytobiorców, którzy mają podpisane umowy z GE Money Bankiem, teraz BPH.
Jaka rzecz? Jaka rzecz?
Trybunał Powiedział, że jeżeli w umowie znajduje się niedozwolone postanowienie umowne, taka klauzula niedozwolona, to należy ją wyrzucić z umowy w całości. Nie można przy tej klauzuli manipulować. Nie można jej dzielić, nie można jej zmieniać, uzupełniać, podejmować żadnych prób ratowania. Bo każde takie działanie sądu będzie korzystne dla banku, ale nie będzie korzystne dla konsumenta. A prawo unijne nakazuje, aby działania sądu w momencie, kiedy jest spór, doprowadziły do ochrony konsumenta i do przywrócenia równowagi pomiędzy bankiem a kredytobiorcą. A jeżeli nastąpią takie próby naprawiania czegoś, co bank zepsuł, to będzie to tylko i wyłącznie korzystne dla banku.
No to w jaki sposób bankowcy mówią, że ten wyrok jest dla nich korzystny?
<laughs> No jest jedna rzecz, a mianowicie taka, że Trybunał w zasadzie nie wypowiedział się co do kwestii przedawnienia roszczeń banku i co do kwestii związanych z wynagrodzeniem za korzystanie z kapitału. A banki się tego bardzo obawiały. Ale pamiętaj, że to, że Trybunał się nie wypowiedział, oznacza tylko tyle, że się nie wypowiedział, a nie, że banki mają rację. A powiem Ci jeszcze jedną ważną rzecz. Mianowicie Trybunał odpowiadał na pytania Sądu Krajowego i odpowiedział tak. Polski sądzie, to Ty masz zadecydować zgodnie z prawem krajowym, czyli z prawem polskim, czy dana umowa może dalej obowiązywać, czy też nie. A jeżeli uznasz, że umowa jest nieważna, to powinieneś sam określić, jakie są konsekwencje tej nieważności zgodnie z prawem krajowym. Tylko pamiętaj, że jeżeli będziesz stosował polskie prawo, to musisz je stosować zgodnie z zasadami prawa unijnego, czyli zgodnie z zasadami dyrektywy, która mówi o ochronie praw konsumentów.
Jesteś w stanie mi to jakoś zobrazować?
No wiem, że to są trudne zagadnienia, ale zobacz, wyobraź sobie, że ta herbata to jest to prawo unijne i zawiera w sobie zasady dotyczące ochrony praw konsumenta. Ona jest dobra sama w sobie, można ją wypić bez niczego. Ale jeżeli chcesz, możesz do niej coś dosypać, coś dodać, dolać. Możesz dodać miód na przykład, albo cytrynę, albo imbir, konfitury, co sobie chcesz. Byle nie psuć tej herbaty, byle ona nadal miała dobry smak. A wyobraź sobie teraz, że dorzucisz do niej octu albo soli. Herbata jest do wyrzucenia. I właśnie na tym polegają obowiązki Sądu Krajowego, że może stosować prawo polskie, a nawet powinien to robić, i może stosować różne konstrukcje, ale musi pamiętać o tym, że to prawo musi nadal być zgodne z zasadami unijnymi, czyli nadal musi chronić prawa konsumenta. Tak samo jak ty, dodając coś do herbaty, musisz pamiętać o tym, że ona ma być cały czas zdatna do picia.
Ale powiem Ci coś jeszcze.
No co?
Wiesz co? Niewiele osób o tym wie, ale w Trybunale Sprawiedliwości, czyli w TSUE, obecnie czeka na wyrok około 20 spraw powiązanych z naszymi polskimi kredytami frankowymi. W związku z tym Trybunał Sprawiedliwości jeszcze wielokrotnie będzie miał okazję w najbliższym czasie wypowiedzieć się co do ochrony praw konsumentów i co do tego, jak należy stosować to prawo w odniesieniu do polskich kredytobiorców. I dlatego ja teraz z przyjemnością, może nie napiję się szampana dzisiaj, ale z przyjemnością wypiję herbatkę czarną, aromatyczną.
Czy ty kiedyś zaczynałaś dzień bez herbaty?
Tak, 3 dni temu, kiedy zbiłeś mój ulubiony zaparzacz.
Dobra, ja lecę na trening, pa!
Pa!